Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Bielany. Witam wszystkich czytelników, odbiorców kultury z Biblioteki na Bielanach. Cieszę się, że znowu spotykamy się face to face, twarzą w twarz w paśmie Kino za rogiem i polecam to pasmo wszystkim tym, którzy kochają kino, ale cieszę się również, że utrzymaliśmy tę naszą relację online'ową, wirtualną i że znowu w paśmie rekomendacji dzięki talentowi również realizacyjnemu pana Wojtka Jurzyka mogę Państwu opowiedzieć o ciekawych nowościach muzycznych i literackich dzisiaj. Zacznijmy od bardzo ciekawych propozycji muzycznych. Wszystko raczej z cyklu propozycji dla konesera, niszowe projekty, zdecydowanie bliskie memu sercu, ale zaczynam od wspaniałej muzyki dla każdego. No, czy widzieliście Państwo kiedykolwiek piękniejszą okładkę, czy przynajmniej może powiemy tak, piękniejszą kobietę na okładce płyty niż Anna Dymna. Anna Dymna, proszę Państwa, Kochaj albo rzuć, trzecia już część trylogii zaburzańskiej, soundtracków z trylogii zaburzańskiej wydawana przez GAD i oczywiście Andrzej Korzyński, ale to, co mnie zawsze cieszy w tych płytach wydawanych przez GAD, będzie dużo dzisiaj gadam, to są nagrania dodatkowe, nigdy wcześniej nie publikowane, no ale przede wszystkim te tematy, które znamy na pamięć, tak jak ten film znamy na pamięć. Dużo dobrego jazzu, Jazz Q i chyba ich najlepsza płyta, właśnie wznowiona, oraz również od Gada Rewolucja Zielona. Mamy coś jazzowego od Jazz Forum, Randka z Androidem Moonhawks i z wydawnictwa wrocławskiego Luna Aldona Bartnik, sopran i Naruhiko Kawaguchi na fortepianie, A Few Words About Love, kilka słów o miłości. Piękna płyta, płyta nagrana w 2021 roku Forum Muzyki Witolda Lutosławskiego. Mamy tutaj wśród autorów Jana Gala, Ignacego Krzyżanowskiego, Stanisława Lipskiego, ale również Fryderyk Chopin, ale również Stanisław Niewiadomski. Rzecz, która już cieszy się przeogromnym estymą, powodzeniem. Zobaczcie Państwo, jak to jest wydane, jak to jest przepięknie wydane. Pieśni współczesne, Miusz, W kooperacji z zespołem Pieśni i Tańca Śląsk. Do każdej pieśni osobna opowieść już to wizualno-literacka z opisem konkretnych pieśni, Gorycz, Chmury, Utopiec. Do tego szczegółowe opisy. No i przede wszystkim muzyka, bo muzyka się broni, to nie jest tylko rzecz pięknie wydana, ale rzecz bardzo istotna. Proszę Państwa, zderzenie młodości i doświadczenia, które też jest młodością, czyli pieśni i zespołu pieśni i tańca Śląsk oraz świetnego zestawu najciekawszych, progresywnych muzyków współczesnych pod wodzą Miusza dało nieoczekiwanie dobry rezultat. Warto też przy okazji wspomnieć o innej pozycji wydanej przez NCK. To jest Sławek Jaskółkę, Europa 61-23. Te płyty, nie ma ich wiele, ale są pięknie wydawane. I to jest przede wszystkim Komeda. Raz jeszcze Komeda, ostatni utwór napisany, skomponowany przez Krzysztofa Komedę przed wyjazdem do Stanów Zjednoczonych. Trzy kompakty, trzy winyle, kompakty już omówiłem, z GAD Records. Przede wszystkim Metrum, Zielony Dach, Jarosław Śmietana między innymi w zespole i Czesław Szymański, Wojciech Gogolewski. Metrum nie miało stałego składu, to jest płyta z lat 70., konkretnie 77 roku. Pierwszy raz ukazuje się również Aldo Moro zespołu SBB. To jest również materiał z tego samego mniej więcej okresu, czyli 78 rok, Józef Skrzek, Apostolis Antymos i Jerzy Piotrowski. Tytułowy temat oczywiście pod wpływem porwania byłego premiera, no i śmierci Aldo Moro. No i bardziej ciekawostkowa rzecz, jaka była rozrywka demoludów w latach 70. Była niezła. Festiwal Interwizje na winylu tym razem, bodaj wspominałem o płycie kompaktowej i tutaj poza wykonawcami z dawnych demoludów z Europy Środkowej i Wschodniej lat 70., którzy niewiele mi mówią, natomiast słucha się ich dobrze, także słynne postaci dla tamtego okresu, Marta Kubiszowa z przepiękną balladą Jakoby nic, ale mamy również Skaldów i gospel oraz zespół Bizony Z utworem Wąski przełyk wieloryba. Tyle jeśli chodzi o muzykę. Bardzo ciekawe też propozycje literackie. Tomasz Różycki, Ręka pszczelarza, ten tomik poetycki jednego z najciekawszych polskich poetów, powstawał w Berlinie w czasie pandemii i zamiast opowiadać swoimi słowami, zacytuję mistrza, obudziłem się dziś jak niewidzialne zwierzę wypełnione pustką po tobie. Spinka kaszlu łączyła mnie z jesienią. Parę ziaren kwarcu wskazywało, że właśnie wróciłem z podziemi. Ręka pszczelarza, oswajanie lęku, oswajanie niepokoju, literatura, która staje się panaceum na niepokój po odejściach i przed odejściami, po powrotach i przed powrotami. Znak wznawia Joannę Bator, to jest jej najgłośniejsza, nagrodzona literacką nagrodą Nike powieść. Mnie Joanną Bator, jej literaturą zaraził Krzysztof Krauze, nieodżałowany, który przymierzał się do realizacji serialu na podstawie Piaskowej Skały. Nie zdążył, nie ma już Krzysztofa Krauzego z nami. Ja bardzo byłem szczęśliwy, czytając pierwsze tomy Joanny Bator. Już nie, jakby już te nasze drogi się rozjechały. Nie kibicuję tak bardzo Joannie Bator jak niegdyś, ale do tych jej najważniejszych książek warto wracać, a jeżeli Państwo nie znacie Piaskowej Góry, i to koniecznie to trzeba nadrobić. Lalki w ogniu to również jest wznowienie. Opowieść o Indiach Pauliny Wilk. Zacytuję Marysię Peszek. Nie lubię Indii, ale kocham sposób, w jaki pisze o nich Paulina Wilk. Nikt nie potrafi oddać aury tego szczególnego kawałka świata jak ona. Lalki w ogniu wibrują światłem, są gęste od śmierci, zachwytu nad sprzecznościami i miłości do Hindusów. To absolutnie wyjątkowa książka, zmysłowa, żrąca i czuła. Absolutnie wyjątkowy reportaż Pauliny Wilk. Z kolei bardzo głośna, bestseller, Wszyscy wiedzieli, Karoliny Korwin-Piotrowskiej o tym, co dzieje się na uczelniach artystycznych, wywiady z osobami, które dotknęły mobbingu, przemocy w szkołach lub mają na ten temat coś do powiedzenia. Temat na dłuższą wypowiedź zdecydowanie niż mam ramy tych moich rekomendacji. Mówię to również jako pracownik Wydziału Aktorskiego Szkoły Filmowej w Łodzi, natomiast zdecydowanie warto się z tą pozycją zmierzyć. I na koniec tak bardzo potrzebnie mamy cały czas deficyt autorytetów, coraz większy i coraz trudniejszy i coraz jest bardziej smutno, kiedy te autorytety odchodzą. Dlatego na koniec trzy autorytety bezwzględne. Spośród nich dwóch nie ma już wśród nas. Domyślacie się Państwo, że chodzi o mężczyzn i to chodzi o przynajmniej w większości, dwóch spośród trzech, o kapłanów, o pasterzy Kościoła katolickiego wyróżniających się mądrością, siłą, charyzmą. Coraz ich mniej, ale we wszystkich zawodach coraz ich mniej, albo my mamy takie wrażenie. Zaczynamy od księdza Adama Bonieckiego, najnowszy tom Jak być optymistą w trudnych czasach. Czytajcie, można się wiele nauczyć. To są ostatnie felietony Bonieckiego publikowane w Tygodniku Powszechnym. Naprawdę trzeba i warto to czytać, żeby być silniejszym. Ten sam zestaw epitetów i to samo przesłanie dotyczy Władysława Bartoszewskiego, Pędzę jak dziki tapir, ze wstępem Adama Bodnara. Wielkość człowieka, który uważał się za przyjaciela każdego, bez względu na pochodzenie, na wychowanie. Więziony w Auschwitz, należał do AK, pomagał Żydom, a po wojnie, jak pamiętamy, najgorliwiej budował pojednanie polsko-niemieckie. Czasami sobie myślę, jak dzisiaj reagowałby Władysław Bartoszewski, na pewno żywiołowo na temat tego, co dzieje się i w Polsce, i na świecie. Zastanawiam się, jak dzisiaj reagowałby ksiądz profesor Józef Tischner na to, co dzieje się w Polsce i na świecie. Dzięki mojej mamie, która była wspaniałym pedagogiem, jest już na emeryturze i szkoliła pedagogów w Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli w Tarnowie, zapraszała wybitne postaci ze świata nauki, ale i kościoła. I dzięki mamie mogłem poznać księdza Józefa Tischnera, który przyjechał do mojego rodzinnego Tarnowa, spotkał się z uczniami pierwszego liceum, do którego chodziło. No i nawet takie bardzo odległe spotkanie to było coś, co zapamiętuje się na całe życie. Ksiądz Józef Tischner, Wolność człowieka gór, ze wprowadzeń i z reedycji wydawnictwa Znak. Co góry mogą dać człowiekowi? Myślę, że przede wszystkim mogą ofiarować mu wolność. Co człowiek może dać górom? Może je obdarzyć sztuką. Wynika z tego, że zawsze, patrząc na góry, widzimy je poprzez ludzi gór, a patrząc na ludzi gór, widzimy ich poprzez góry. Trudno powiedzieć, gdzie przebiega granica. I z tą myślą, patrząc do góry, nie w góry na razie, ale do góry, w góry chcę pojechać, żeby zobaczyć wolność, tę wolność, której smak znał ksiądz profesor Józef Tischner. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo za dzisiaj, zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.